Witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu vlogu poświęconemu wędkarstwu muchowemu, temat złowiony na muchę. Dzisiaj o dwóch sprawach chciałbym pomówić. Pierwsza sprawa to nowy numer Sztuki Łowienia, jest już dostępny. Świeżutki, właśnie pokazał się na rynku. I kilka słów na temat najnowszego magazynu, ale chciałbym też dziś pogadać chwilkę o rybie i to, gdzie można złowić tą rybę. W związku z tym, że zbliża się już wiosna, zresztą w ogóle wygląda tak, jakbyśmy mieli cały czas wiosnę. Ja ciągle to wierzę, w to wierzę, że zima jeszcze przyjdzie i luty będzie mocno zimowy. Natomiast na chwilę obecną dziesięć stopni, bardzo ciepły wiatr z gór, niektórzy nazywają go halnym, my tutaj halnego wiatru nie mamy, natomiast rzeczywiście taki ciepły, ciepły wiatr, który powoduje, że czuje się, jakby był kwiecień czy też późny marzec. Ja miałem okazję wczoraj dotknąć trochę zimy, bo byłem wysoko w Karkonoszach, w, w, na nartach i po czeskiej stronie rzeczywiście tego śniegu jest sporo, co cieszy, że tamte rzeki będą zasilane śniegiem. No u nas, słuchajcie, w górach tego śniegu prawie zero, bardzo niewielka ilość, sztucznie naśnieżane tylko są stoki po polskiej stronie. No i pełny jestem, pełen jestem obaw, jeśli ten śnieg nie spadnie, jeśli chodzi o stan wód w tym roku. Ale nie o tym dzisiaj. Nowy numer Sztuki Łowienia, numer poświęcony linkom muchowym. Jest kilka tekstów poświęconych linkom. Tekst Piotrka Talmy o linkach tak zwanych tropikalnych, czyli takich, które może powinniśmy używać w wodach ciepłych, zarówno słonych, jak i słodkich. Kilka, kilka porad ze strony Piotrka w jego artykule. Mamy też artykuł w Sztuce Łowienia poświęcony jednej z czołowych firm produkujących linki, Scientific Anglers. Miał okazję rozmawiać na temat tych, tej, tej firmy, tych linek Mirek Pieślak samą firmą i reprezentującymi ją osobami. Kolejny tekst poświęcony linkom właśnie to tekst Tomka Skórskiego. Króciutki tekst mówiący o tym, jakich linek do wędek dwuręcznych on używa, w jakich, bardziej w jakich sytuacjach, do jakich gatunków ryb.
Poza tym odrobinę ciepełka, jakże ciepłej zimy, czyli tekst mojego autorstwa o ostatniej wyprawie na Kubę, rum, muzyka, tańce, piękni ludzie, piękne ryby. Polecam sam tekst, jak i samą Kubę. O tym już mówiłem wcześniej, jak pogrzebiecie we wcześniejszych numerach vlogu mojego, to, to znajdziecie informacje na temat samej Kuby, bo z Kuby takiego vloga miałem okazję robić. San nie dla każdego i wieści z nad Sanu. Trochę, trochę informacji rzeczywiście z, odnośnie tego, co na Sanie się obecnie, obecnie dzieje. Eee, Michał Rydyk, Rudyk, przepraszam, yy, opisuje jego spojrzenie rzeczywiste, jakie dzisiaj jest na Sanie, a z kolei Arkadiusz Suda opisuje jego pierwsze spotkanie z Sanem, jak yy, rzeczywiście to wyglądało w stosunku do tego, ile słyszał o Sanie, e, jak, jakie, jakie miał odczucia przy pierwszej wizycie na tej pięknej rzece. Wietrzne muchowe Mistrzostwa Świata w Tasmanii. To jest tekst Michała Greszty, opisujący ostatnie Mistrzostwa Świata, jakie odbyły się na Antypodach, na pięknej tasmańskiej wyspie. Ja też już się odnosiłem wcześniej we vlogu do samego występu Polaków. Natomiast zapraszam do tego tekstu. Tekst jest, yy, określiłbym go mocno informacyjny. Natomiast dowiecie się trochę na pewno szczegółów yy, odnośnie samych mistrzostw. Głowacice na Dunajcu w tekście Wojtka Kudłacza. Jak się okazuje, na Dunajcu można łowić te głowacice. Okres zimowy był bardzo dobry. Kilka bardzo, bardzo ładnych ryb zostało złowionych. I tutaj właśnie Wojtek podpowiada, opowiada kilka spraw. Zresztą gdybyście chcieli na Dunajcu złowić głowacicę, to skontaktujcie się z Wojtkiem. On tam przewodnikuje, jest gościem, który ma na bieżąco wszystkie informacje, wie gdzie dzisiaj połowić na, na Dunajcu. E, autor kapitalnych much, ma swoją bazę nieopodal Dunajca, także osoby, jeśli, jeśli macie zamiar odwiedzić Dunajec, chcecie coś się dowiedzieć o aktualnej sytuacji, kontaktujcie się z Wojtkiem Kudłaczem. W internecie znajdziecie namiar do niego bez żadnego problemu. Tekst Grześka Górskiego o rakach szlachetnych, które powróciły do potoków beskidzkich. Bardzo ciekawy tekst. No i kolejny tekst Łukasza Materka poświęcony rybom, w którym ja jestem absolutnie zakochany, a ściślej mówiąc steelheadom.
wędrownym tęczakom, tęczakom morskim. Przepiękne ryby łowione w Kanadzie. No panowie naprawdę kapitalne ryby tam łowią i, i to kolejny tekst tego autora. Oczywiście stałe punkty sztuki łowienia, czyli step. W tym wypadku mamy imitację, bardzo ciekawą imitację głowacza e, Gabrysia Króla. Jest też tajne pudełko, e, tym razem Ernesta Jurkowskiego, który był, jest jeszcze ciągle aktualnym wicemistrzem Polski w kręceniu much. I te jego, i te jego muszki, które są, podejrzewam, takim tajnym pudełeczkiem z cukiereczkami na pstrągi i pienie. Stałe punkty, czyli wieści, wieści z klubów. Jak zwykle i bardzo, bardzo ciekawy tekst, tekst em, troszkę odbiegający od standardowych e, tekstów, które znajdują się w sztuce łowienia, a opowiadający o ludziach, ludziach e, rzek, ludzie rzek, tak jest zatytułowany tenże artykuł. E, Ciekawa pozycja w, w ostatnim numerze poświęcona relacjom ludzkim, ludziom, którzy przyjaźni wędkarskiej, także bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy tekst, do którego e, zapraszam. E, otwierającym tekstem e, najnowszego numeru Sztuki Łowienia jest artykuł naszego stałego autora, jakim jest Rasmus Ovesen. I to jest artykuł zatytułowany W pogoni za srebrem wzdłuż brzegu Bornholmu. Jak zwykle okraszony pięknymi zdjęciami. Bardzo dużo ciekawych informacji odnośnie samego Bornholmu, łowisk na Bornholmie. Ja nie miałem okazji nigdy być na Bornholmie. Łowiłem w wielu miejscach na innych duńskich wyspach w Szwecji, ale na samym Bornholmie nie byłem nigdy. Choć nie ukrywam, że uwielbiam łowić trocie morskie. Uwielbiam. To jest jedna z moich e, ukochanych ryb, sposobów łowienia. Bardzo, bardzo lubię. I niestety tak w ostatnich latach się ułożyło, w dwóch, trzech latach, że nie miałem okazji tego okresu wiosennego spędzić na trociach, bo ganiałem w, za tropikalnymi rybami. Natomiast mam plan naprawić to i w tym roku wczesną jesienią pojechać właśnie na Bornholm. Przepraszam, żeby, żeby odwiedzić tą wyspę, bo wiem, że można połączyć Urlop, wypad rodzinny z łowieniem ryb, a przełom września, października to ponoć całkiem niezły okres na, na Bornholmie, żeby spróbować e, łowić trocie. I w ten sposób chyba płynnie przeszliśmy do kolejnego tematu naszego dzisiejszego spotkania, a ściślej mówiąc o troci morskiej właśnie. E, ja wspomniałem o tym, że jestem wielkim, wielkim fanem tej ryby. Ja po prostu lubię pstrągi. To jest, to jest wędrowna forma pstrąga, troć, troć morska. Zresztą troć, sama nazwa jest nazwą mm, nienaukową. Jest to nazwa, która się mocno spopularyzowała. Natomiast yy, popularnie nazywana ryba trocią jest niczym innym jak pstrągiem morskim. Jest, jest odmianą wędrowną pstrąga potokowego, yy, który przez to, że egzystował w rzekach, które mają połączenie z morzem, spływał i drogą ewolucji wykształciła się forma, która spływa na okres żerowania, dorastania do morza, które jest na ogół dużo bogatsze w pożywienie aniżeli rzeki, w których te ryby przychodzą na, na świat i później yy, gdzie się wycierają. Yy, Bardzo często a propos tej ryby spotykam się z takim pytaniem, czy też określeniem, czym jest, czym się różni pstrąg potokowy od troci. No tylko tym właśnie, że jedna z tych form jest formą wędrowną, a druga formą stałą. I te, te ryby mogą się zmieniać. Formy stałe mogą nagle zacząć wędrować. Ryba, która wejdzie z morza, może w rzece spędzić wiele, wiele miesięcy. Czasami się zdarza, że i resztę życia. Stąd też ta ryba jest to ten sam gatunek. Niczym, niczym te ryby się nie różnią od siebie, poza tym, że tak jak wspomniałem, jedna wędruje, druga jest formą stałą. A to, że różni się wyglądem, wielkością, kolorem, ubarwieniem, wiąże się to z tym najczęściej, że dany osobnik przebywa w, w określonym miejscu. Ryby, które przebywają w morzu, najczęściej się wysrebrzają. Te ryby, które wchodzą do rzek, nabierają barw, które bardziej odpowiadają temu właśnie środowisku, są mniej rzucające się w oczy. Ja niejednokrotnie złowiłem pstrągi z tej samej, z tej samej rzeki, gdzie na odcinku kilku kilometrów każda z tych ryb wyglądała inaczej, bo pstrąg, który był potokowy, który był złowiony na piaszczystym odcinku, miał piękny żółty brzuch, Czerwone kropki, ryba, która była złowiona na odcinku o podłożu kamienistym, ciemnym, była bardzo, bardzo rzeczywiście ciemna. A z kolei na zastoisku na cofce łowiłem pstrągi, które wyglądały jak świeże srebrniaki. A do, do, do tej rzeki, w której łowiłem, pstrągi morskie nie mają dostępu i nie mają możliwości dostać się tutaj. Stąd też yy, świętej pamięci Karol Zacharczyk mówił coś takiego, że różnica między pstrągiem a trocią jest taka, że każdy pstrąg powyżej siedemdziesięciu centymetrów to jest troć. I poniekąd się z tym zgadzam. Jest to oczywiście bardzo umowne, natomiast można to w ten sposób określić. Gdzie dzisiaj na te trocie pojechać yy, najlepiej, yy, żeby te ryby sobie połowić? Większość krajów nadbałtyckich, większość wybrzeża krajów nadbałtyckich proponuje możliwość złowienia tego gatunku ryb. Oczywiście są miejsca lepsze i gorsze, natomiast zarówno w Polsce, w Niemczech, Danii, Szwecji, nawet w Finlandii i w krajach wschodnich nadbałtyckich ten gatunek ryby można łowić w przybrzeżnych płyciznach. Ja miałem okazję łowić i w Polsce, i w Niemczech, natomiast najlepsze łowiska, na jakich miałem okazję łowić, to były łowiska duńskie i szwedzkie. W Szwecji, przepraszam, w Danii bardzo, bardzo popularnymi miejscami to są wyspy Fyn i Mun. Natomiast no, największa duńska wyspa, jaką jest Bornholm, przyciąga co roku ogromną rzeszę miłośników połowu tej ryby, zarówno muszkarzy, jak i spinningistów, bo jest to też ryba łowiona na spinning. I no, złowienie srebrnej troci w morzu na muchę, rewelacja, jeszcze w dużym rozmiarze. Och, to piękna, piękna ryba. Udało mi się złowić kilka, kilka ryb tego gatunku i naprawdę fascynująca, fascynująca ryba. Jeśli mówiąc, mówić o, o Danii, to najwięcej rzeczywiście miałem okazję łowić na wyspie Fyn i tam tych, tych ryb kilka udało mi się złowić. Natomiast ja osobiście najczęściej na trocie, jak mam taką możliwość, jeździłem do Szwecji. Zarówno w okolicach Karlskrony, co jest bardzo wygodne, bo praktycznie tylko się dopływa i nie trzeba nigdzie, nigdzie daleko jechać. Tuż za samym portem można już na wybrzeżu próbować łowić te ryby. Można łowić na wybrzeżu praktycznie całym szwedzkim. Większość szkierów szwedzkich w okresie wiosny ma w swoich wodach pstrągi morskie. Natomiast takim najlepszym, najlepszym miejscem od wielu lat, jeśli chodzi o, o trocie morskie, jest na pewno Gotlandia.
W Gotlandii byłem kilkukrotnie, uwielbiam to miejsce, przepiękne, są ciągle ryby. I tam łowiłem te trocie zarówno brodząc, używając do tego tak zwany stripping basket, czyli ten, tą miskę, którą się wiesza na linkę, jak i łowiłem z bellyboata. Eee, wyniki z bellyboata były znacznie, znacznie lepsze, dlatego że można było próbować w różnych strefach te ryby łowić, bo rzeczywiście łowiąc z brzegu, jak ryby podejdą w zasięg rzutu, są do złowienia. Natomiast bywa tak, że one są trzydzieści czterdzieści metrów od brzegu. Widać czasami, jak te ryby się spławiają przy spokojnej wodzie i po prostu my, muszkarze, no, ten dystans mamy, są, te ryby są poza naszym dystansem rzutu, stąd też bellyboat w tych momentach, w tych sytuacjach bardzo, bardzo się przydawał. Sprzęt, którym łowię trocie, to wędka w klasie ósmej, dziewięciostopowa, z linką Slow Intermedium. Ja używam linki Royal Wolf z klasyczną, długą głowicą, a sprawdziłem kilka linek, bo łowiłem linkami Rio i Airflow. I ta linka, której, którą mam w tej chwili po, po sprawdzeniu wielu linek, odpowiada mi najbardziej. Bardzo przyjemna linka, nie ma problemu, żeby rzucać podczas wiatru. Bardzo ładnie prezentuje muchę. Linka, którą, którą z czystym sumieniem na trocie mogę polecić. Przy łowieniu troci przypon, który staram się używać, to jest przypon nie krótszy aniżeli długość wędki, a bywa i tak, że stosuję półtorej długości wędki. Przypon końcowy, na ogół używam przyponów oryginalnie konicznych, fluorokarbonowych, tak żeby ostatni element tu, gdzie przywiązujemy naszą muchę, yy, kończył się grubością co, co najmniej zero przecinek dwadzieścia trzy, a niejednokrotnie w ciężkich warunkach wietrznych używam zero przecinek dwadzieścia osiem do, do połowu troci. Jeśli chodzi o muchy, to moją muchą numer jeden na trocie jest krewetka. I nawet kiedy bywa tak, że trocie na przykład zaczynają żerować na cierniku, na innych organizmach, na przykład w Danii bardzo często, szczególnie w cieplejsze dni, sprawdzają się imitacje kiełży, to ciągle używam krewetki. E, oczywiście w różnych wariantach. E, Krewetka, model, który nazywa się Patergrisen, jest tą krewetką, którą używam najczęściej w bardzo różnych odcieniach, w różnych wielkościach i co najważniejsze, w różnych wagach. Ja nie robię ciężkich bardzo tych krewetek, natomiast są takie, które troszeczkę dociążam na przykład ołowianym drucikiem, więcej lub mniej tego ołowiu dodaję na trzonku haczyka, wiążąc te muchy, a są takie, które są zupełnie, zupełnie niedociążone. Trocie, które żerują na wodzie nawet do dwóch metrów głębokości, jeśli one są na żerowisku, to jeśli taka krewetka będzie nawet nad nimi metr, to te ryby w bardzo, bardzo czystej, <laughs> to brzmi dziwnie, ale tak jest, bałtyckiej wodzie będą tą muchę widziały. Nie zawsze muszą być to jaskrawe kolory, często używam naturalnych kolorów. Zdarzyło się na pewnej wyprawie do Danii, że bardzo małe krewetki yy, były najskuteczniejsze. W szarych kolorach, takich bardzo, bardzo naturalnych, z odrobinką gdzieś tam dodanego pomarańcza, tylko takiego, żeby gdzieś tam był drobny element w tej muszce jaskrawy, bardziej widoczny. Natomiast rzeczywiście bywa tak, że małe, bardzo, bardzo naturalnie wyglądające imitacje bywają najskuteczniejsze. Ważnym elementem jest wcześniej wspomniany stripping basket, dlatego że łowimy na linkę najczęściej intermedialną, czyli linkę tonącą i bywa tak, że łowimy w falach, więc te fale potrafią zatapiać tą linkę, jest później problem z rzucaniem, ta linka się plącze, stąd też stripping basket bardzo, bardzo pomaga, jest bardzo wygodny przy tego typu łowieniach. Ja zawsze przy łowieniu troci używam też podbieraka dużego, wygodnego, żeby móc te ryby bez problemu podebrać, niezależnie czy łowię brodząc, czy z bellyboata. Zdecydowaną większość ryb, jeśli chodzi o trocie, wypuszczam. Natomiast zdarza się, że jeżeli trafi się jakiś ładny srebrniak, to taką rybę zabiję w celach konsumpcyjnych. Nie ukrywam, że bardzo lubię taką troć zjeść, jako jedną z nielicznych ryb w ogóle. <clears throat> Także e, jeśli będziecie mieli okazję e, spróbować łowienia troci, e, zachęcam Was do tego. To jest kapitalne łowienie. Jeśli ktoś lubi łowić w wodzie stojącej, w jeziorze, to zna, odnajdzie się w łowieniu troci. Branie troci, jazda dużej srebrnej troci, to jest naprawdę no, kapitalna przygoda wędkarska.
Każdemu, każdemu polecam. E, ważną rzeczą jest przy łowieniu troci, żeby starać się robić to w asyście. Morze jest jednak miejscem takim, gdzie łatwo stracić równowagę, łatwo się pośliznąć na kamieniach. E, w ogóle jeśli chodzi o, o łowienie z bellyboata, to tylko i wyłącznie w towarzystwie, w asyście, nawet kogoś z brzegu, kto cały czas widzi, kto cały czas kontroluje się, bo mimo tego, że Bałtyk nie ma tak mocnych prądów, to trzeba być zawsze bardzo, bardzo ostrożnym, jak się łowi, jak się łowi w morzu, bo no, to nie jest jezioro spokojne, morze ma swoją specyfikę i trzeba bardzo, bardzo uważać. Cóż jeszcze, jeśli chodzi o troć? Kiedy na troć pojechać? Na pewno najlepszym czasem w roku są pierwsze ciepłe i nawet bardzo ciepłe wiosenne dni. Bywa tak, no ale to jest wędkarstwo, że na przykład, bo też mi się to zdarzyło, że łowiąc trocie przychodził front, padał śnieg, wydawało się, że te ryby się zablokują, odetną. Nie, brały świetnie. Natomiast bardzo, bardzo istotne, jeśli chodzi o trocie, to jest temperatura wody, którą trzeba sprawdzać. I tutaj ta temperatura, jeśli jest w granicach dziewięciu, dziesięciu, jedenastu stopni, to już jest świetna. I istotną rzeczą, bardzo ważną rzeczą jest wiatr. Nie tylko ze względu na wygodę naszego rzucania, łowienia, natomiast cechą charakterystyczną Bałtyku jest to, szczególnie w cieśninach duńskich, że ten wiatr wprowadza lub wyprowadza wodę z brzegu. E, trocie w momencie, kiedy wpychana jest woda do na przykład zatoki, to mają dostęp do jedzenia na dużych płyciznach, bo zalewane są miejsca, czy też podnosi się poziom wody, gdzie żyje bardzo dużo organizmów, gdzie, gdzie są małe rybki, które w momencie, kiedy pojawiają się pierwsze promienie słońca, o, te rybki zaczynają też szukać pokarmu bardzo płytko, w najpłytszych tych częściach i zanim przemierzają trocie w płytkich, ciepłych wodach, uaktywniają się na przykład właśnie krewetki, które są ofiarami tychże ryb. Także to jest jeden z najważniejszych czynników. Jeżeli planujecie wyjazd na troć, starajcie się e, sprawdzać, gdzie jest strona nawietrzna, czyli ta strona wysp, gdzie woda jest wprowadzana e, do zatok, w kierunku, wiatr tą wodę pcha w kierunku, w kierunku brzegu. To jest, to jest bardzo, bardzo istotne. Jak przyjeżdżacie na, tro, na trocie, mierzcie temperaturę wody, dlatego że przez wiatr ciągle e, I to jest sytuacja, którą też trzeba sprawdzać, bo bardzo często bywa tak, że woda, która jest nawiewana do zatoki, niesie też wodę z głębi morza i wprowadza zimną bardzo wodę. Tego ryby nie lubią. Natomiast jeśli ta woda, ten wiatr jest odpowiedni i tylko górną warstwę wody wprowadza do tych zatok, ta woda jest najbardziej ogrzana na ogół, jest to najlepsze miejsce, najlepszy moment. Większość tych miejsc, czyli Dania, Szwecja, Norwegia jest świetnym miejscem do połowu troci. Dzisiaj są opisane w internecie i e, nie trzeba spędzać godzin do tego, żeby się czegoś dowiedzieć. Czasami będąc na miejscu warto zajechać do sklepu wędkarskiego lokalnego, e, skontaktować się z przewodnikiem, e, skorzystać z usług przewodnika. To bardzo, bardzo pomaga. Szczególnie jak się jedzie na przykład na kilka dni, nie znacie tego miejsca. Dzień z przewodnikiem może Wam ułatwić i otworzyć drzwi do, do skutecznego połowienia tych ryb. Także namawiam Was do, jeszcze raz do spróbowania łowienia tej ryby. Kapitalna, kapitalna ryba. Namawiam Was do e, przeczytania, do zajrzenia w kolejny numer Sztuki Łowienia. Po raz kolejny na okładce Maciek Garbowicz. Zostanie niedługo naszą gwiazdą okładkową, ale, ale no słuchajcie, zdjęcia Maćka są bardzo, bardzo urokliwe, także cieszymy się, że jako redakcja, że współpracuje z nami i mamy okazję publikować jego fotografie, bo są naprawdę urocze. Także Maciek, dziękujemy jeszcze raz za bardzo ładne zdjęcia, nie tylko okładkowe, ale artykuły Twojego autorstwa. Eee, zaczyna się luty, na koniec lutego Mistrzostwa Polski w kręceniu much. Zapraszam serdecznie na, na tą imprezę. Supraśl, ostatni weekend lutego. Z tego co wiem, jest sporo chętnych, którzy mają przyjechać, będą goście specjalni. Jeszcze na razie nie chcę zdradzać wszystkich tajemnic. Kapitalna impreza, świetna atmosfera, piękny obiekt. Można na Podlasiu przy okazji połowić ryby, ale przede wszystkim zobaczyć najlepszych w Polsce krętaczy. Brzmi to świetnie, wiem. Dzięki jeszcze raz serdeczne za wszystkie łapki w górę, które od Was dostaję. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!